Kojarzycie prawo Murphy'ego? To słynne stwierdzenie, że jeżeli coś może pójść nie tak, to na pewno pójdzie nie tak. I wiecie co? Czasami wydaje mi się, że to prawo działa ze zdwojoną siłą, zwłaszcza w najmniej odpowiednich momentach. A historia, którą wam zaraz opowiem, jest tego idealnym przykładem. Kilka lat temu, w zimowy, mroźny poranek, miałem poranne zajęcia z WF-u na uczelni. Bo nie wiem, czy wiecie, ale na studiach także jest WF. Ale generalnie nie wygląda on tak samo jak w szkole, ale o tym może opowiem kiedy indziej. Ja akurat w tamtym semestrze chodziłem na trening funkcjonalny, czyli w sumie różne ćwiczenia o różnym stopniu trudności i zaawansowania. Całkiem fajne, polecam. No więc tak sobie ćwiczyłem w spokoju, robiąc jakieś najzwyklejsze na świecie ćwiczenia i pech chciał akurat, że z jakiegoś powodu moja stopa stwierdziła, że stojąc na zupełnie płaskiej podłodze postanowi się wykręcić. Mniej więcej tak. No i na początku poczułem silny ból, jednak po chwili sobie po prostu poszedł, więc stwierdziłem, że no okej, nadwyrężyłem tylko jakiś staw albo coś i nie myślałem o tym zbyt wiele. No i przez resztę zajęć ćwiczyłem sobie w spokoju, po prostu uważając na moją stopę. Po skończonych zajęciach w szatni poczułem jednak, że mam duży dyskomfort w okolicy mojej kostki i pomyślałem sobie, kurczę, może po zajęciach pójdę do lekarza, aby sprawdzić, czy przypadkiem sobie czegoś nie skręciłem albo coś. Więc poszedłem sobie na kolejne zajęcia, a raczej spróbowałem. Ponieważ niestety w tamtym momencie już czułem, że serio jest coś nie tak, bo ten ból zaczynał być coraz mocniejszy. Dotarłem jednak na zajęcia i przeprosiłem moją panią profesor za spóźnienie, tłumacząc w ogóle, co się stało. A ona, patrząc na mnie i to, w jakim byłem stanie, stwierdziła: tia, może lepiej, żebyś pojechał już teraz do tego szpitala. No i posłuchałem się jej rady i pojechałem na SOR. Na szczęście szpital z izbą przyjęć był niedaleko, więc dotarłem tam szybko, licząc, że równie szybko załatwię co trzeba i będę mógł wrócić do domu, żeby się wykurować. No i jak spodziewacie się po tytule filmu, byłem w ogromnym i gigantycznym błędzie. Przychodząc na SOR, dostałem numerek do czekania w kolejce i oczywiście lista oczekujących była ogromna, a ja na samym końcu. Na szczęście większość z nich miała drobne urazy i ta kolejka szybko posuwała się do przodu, ale nie mogło być tak pięknie. I już w momencie, kiedy była moja kolej, mój numerek miał się zaraz pojawić na ekranie, a ja szczęśliwie wejść do gabinetu, pojawiła się pielęgniarka i oznajmiła wszystkim czekającym aktualnie w izbie przyjęć, w tym mi, że uwaga, ortopeda przyjmujący aktualnie pacjentów ma zaplanowaną operację. I z racji tego, że jest to jedyny ortopeda aktualnie na dyżurze, muszą państwo zaczekać, aż skończy tę operację. Tak, dosłownie w momencie, kiedy miałem zostać przyjęty, musiałem tam zaczekać, aż się ta operacja skończy. Więc cierpliwie czekałem. Przez 8 godzin na przyjęcie. Bite 8 godzin siedziałem i czekałem na swoją kolej w tej poczekalni. Miałem szczęście, że byłem spakowany na zajęcia na uczelni i miałem ze sobą jedzenie w plecaku. I to uratowało mnie przed głodowaniem tam przez nie wiadomo jak długo. Oczywiście oprócz mnie na izbie przyjęć czekali jeszcze inni ludzie. Bardzo dużo ludzi. I możecie domyślać się, jak gigantyczne niezadowolenie pojawiło się wśród nich. Ale na szczęście po długim oczekiwaniu udało się doczekać tego momentu, kiedy lekarz skończył tę swoją operację i mógł zacząć z powrotem przyjmować ludzi. No więc tym razem już jako pierwszy wszedłem do gabinetu, chcąc załatwić to jak najszybciej. No i pan lekarz zaczął pytać się mnie, co się stało, ale zanim zdążyłem w sumie cokolwiek odpowiedzieć, do drzwi zapukała pielęgniarka. Otworzyła drzwi i powiedziała coś w stylu: Panie doktorze, mamy pacjenta, który zmiażdżył sobie wszystkie palce cegłą na budowie. Czy może pan rzucić na to okiem, bo nie wygląda zbyt ciekawie? No więc wszyscy spojrzeli się na mnie i doktor spytał, czy będzie problem, jeżeli zaczeka pan jeszcze trochę? <laughs> Haha, nie, nie, absolutnie, nie ma najmniejszego problemu. Już i tak czekam tutaj ponad 8 godzin, więc równie dobrze mogę zaczekać nawet i tydzień, albo w sumie tu zamieszkać. Nie powiedziałem tego, ale mniej więcej tak się czułem. No więc zaczekałem znowu. Na szczęście już na kozetce w gabinecie, więc mogłem sobie chociaż poleżeć. I to było całkiem spoko. No i na szczęście po nie tak długim czasie mój lekarz wrócił i przyprowadził ze sobą praktykantkę, ponieważ uznał, że w sumie to super moment, żeby nauczyć czegoś nowe pokolenie studentów medycyny. I tak jak się spodziewacie, zamiast krótkiej wizyty zaczął tłumaczyć jej, jak badać urazy nóg, na co zwracać uwagę, jaka jest anatomia stopy, bla bla bla. I wiecie, ja nie miałbym z tym absolutnie żadnego problemu, bo jakoś trzeba się uczyć, ale biorąc pod uwagę, że czekałem tam już od tylu godzin, to chciałem mieć to po prostu już jak najszybciej z głowy. No i po tym badaniu doktor dał mi skierowanie, abym poszedł na chwilę do sali rentgenowskiej na prześwietlenie, aby mógł sprawdzić, co dokładnie mi się stało i żebym wrócił z wynikiem do niego. No i spoko, spoko, więc wychodzę na korytarz i spoglądam na tablicę ze strzałką radiologia, wskazujący na korytarz za dużymi przeszklonymi drzwiami. I w momencie, kiedy już mam przez nie przechodzić, rzuca mi się w oczy ogromna czerwona tabliczka na drzwiach. Brak przejścia, zakaz wstępu. Pomyślałem sobie, no dobra, zasady to zasady. Pójdę tam jakąś inną drogą. Na pewno tak ogromny szpital ma jakąś alternatywną drogę do innej sali na drugim końcu budynku. No i oczywiście tak jak w każdym szpitalu, dotarcie tam okazało się być ogromnym wyzwaniem, ponieważ oczywiste jest to, że taki gigantyczny budynek ma układ jak labirynt i szybciej znajdziesz koniec tęczy niż to, czego szukasz. No ale nareszcie, po długich poszukiwaniach trafiłem na prześwietlenie. I moim oczom ukazał się widok dosłownie jak backroomsy, bez żywej duszy, w piwnicy, bez okien i trochę czułem się jak w opuszczonej elektrowni jądrowej w Czarnobylu. Zaczekałem chwilę i na szczęście zjawił się pan radiolog, bo chyba tak on się nazywa, który bez żadnych zbędnych ceregieli zrobił mi to prześwietlenie, po czym wskazał mi drogę do wyjścia. I czy to było to samo wyjście, którym przyszedłem? Oczywiście, że nie. Z jakiegoś powodu wyjście z sali rentgenowskiej, którym poszedłem, poprowadziło mnie na zewnątrz, na dwór, więc chciałem się cofnąć i pójść inną drogą. I wyobraźcie sobie, że w tych drzwiach od zewnątrz nie było klamki. Z jakiegoś powodu drzwiami można było tylko wyjść, będąc w środku, ale już nie dało się wejść z powrotem z dworu. No więc musiałem okrążyć w mrozie cały szpital, szukając innego wejścia, aby wrócić z moim rentgenem do doktora. No i po krótkim spacerze znalazłem drzwi i generalnie nie wiem, czy to było jakieś wejście służbowe, czy cokolwiek, ale były zakluczone i obok miały domofon. Więc ja, w sumie zmęczony już całkowicie tym dniem, po prostu zadzwoniłem tym domofonem i powiedziałem: hej, możecie mnie wpuścić do środka? I oni po drugiej stronie byli jak, okej. Więc wróciłem do mojej poczekalni i czekałem na wezwanie, kiedy to moim oczom ukazała się sytuacja, jak inna osoba, która czekała razem ze mną w kolejce i też wracała z prześwietlenia po mnie, po prostu weszła tymi drzwiami, które były rzekomo zamknięte. Czyli przez ten cały czas to przejście było otwarte, a ja zamiast przejść normalnie, musiałem urządzić sobie 20-minutowy spacer dookoła całego szpitala. Szkoda tylko, że ktoś uznał za stosowne wywiesić informację sugerującą coś zupełnie przeciwnego, że przejścia tamtędy nie ma.
No ale dobra, moja misja zdobycia rentgenu się powiodła. Wręczyłem ją lekarzowi. No i doktor chwilę obejrzał wynik, jeszcze raz sprawdził moją stopę, chwilę pomyślał i stwierdził: cóż, nie skręcił pan kostki. Uff, skręcił pan całą nogę. What? I nie wiem, bo zawsze myślałem, że skręcenie kostki, skręcenie nogi i stopy to jedno i to samo, ale to, jak on to przedstawił, zdziwiło mnie na tyle, że postanowiłem tego nie kwestionować, bo byłem zbyt zmęczony jakimkolwiek myśleniem. Na koniec napisał mi zwolnienie lekarskie, dzięki któremu przynajmniej nie musiałem chodzić na zajęcia z WF-u przez miesiąc. Jej! I spytałem go, czy założy mi jakiś opatrunek lub bandaż, żeby jakoś ustabilizować tę nogę czy coś, na co on z kamienną twarzą odpowiedział: a po co? Będzie ci bardziej przeszkadzać niż pomagać. I ponownie, byłem zbyt zmęczony, żeby w jakikolwiek sposób na to odpowiedzieć, więc powiedziałem po prostu: okej, to dzięki, pa. I mogłem nareszcie wrócić do domu. I teraz, żeby trochę nakreślić sytuację, do szpitala przyjechałem około godziny 12 i wychodząc z niego było grubo po 20. Był już literalnie wieczór. Więc jedyne, co zrobiłem tego dnia, to wróciłem do mieszkania i poszedłem spać. Następnego dnia natomiast zupełnym przypadkiem natrafiłem na artykuł na lokalnym portalu mojego miasta i opisywał on dokładnie tę samą sytuację, wielogodzinne czekanie na lekarza, tłum zirytowanych pacjentów i kompletny brak informacji co dalej. I najwyraźniej ktoś, kto czekał tam wtedy razem ze mną, postanowił nie zostawiać tego bez echa i napisał oficjalną skargę, która trafiła potem do mediów. Czy to pomogło? Nie wiem. Ale przynajmniej wiem, że nie tylko ja wyszedłem stamtąd z poczuciem totalnej frustracji. Na szczęście jakiś miesiąc po mojej kontuzji zamknięto i wyburzono tę izbę przyjęć i zbudowano nową. Jej!